Czy nie słyszysz, co oni wołają? Nauczycielu, zakaż im tego!
Zaprawdę powiadam wam, jeżeli ci umilkną, kamienie wołać będą. Nadeszła godzina, aby został uwielbiony Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, to nie wyda plonu. Jeżeli zaś obumrze, przyniesie ogromne plony. Ten, kto kocha swe życie, traci je, a kto nienawidzi swojego życia, zachowa je na wieki. Jeśli ktoś chciałby iść za mną, chciałby mi służyć, niech idzie za mną. Albowiem uczci go Bóg. Teraz dusza moja doznała lęku. I cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny? Nie. Właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, sław imię.
Witaj królu! Hosanna!
Raz, raz. Drodzy Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie. Nie wiem, czy do wszystkich Państwa dotarła informacja, ale tutaj tuż na dniach, 2 dni temu, 3 dni temu zmarł założyciel Wejherowskiego Misterium Męki Pańskiej, Wojciech Rybakowski. W związku z tym ogromnie proszę o minutę ciszy ku jego pamięci.
Dziękuję bardzo. Ojca poproszę jeszcze o krótką modlitwę.
Polecając jego duszę Bożemu miłosierdziu, módlmy się. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Niech przez Boże miłosierdzie odpoczywa w pokoju wiecznym. Drodzy bracia i siostry, już od początku Wielkiego Postu przygotowujemy nasze serca przez pokuty i uczynki chrześcijańskiej miłości. Gromadzimy się w dniu dzisiejszym, aby z całym Kościołem obchodzić pamiątkę wjazdu naszego Pana do Jerozolimy, gdzie miał On spełnić paschalną tajemnicę męki i zmartwychwstania. Wspominając to zbawcze wydarzenie z głęboką wiarą i pobożnością, pójdźmy za Panem, abyśmy uczestnicząc w tajemnicy Jego krzyża, dostąpili udziału w zmartwychwstaniu i życiu. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, uświęć te gałązki swoim błogosławieństwem i spraw, abyśmy idąc z radością za Chrystusem Królem mogli przez Niego dojść do wiecznego Jeruzalem, który żyje i króluje na wieki wieków. Słuchajmy słów Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy się przybliżyli do Jerozolimy i przyszli do Betfage na Górze Oliwnej, wtedy Jezus posłał dwóch uczniów i rzekł im: idźcie do wsi, która jest przed wami, a zaraz znajdziecie oślicę uwiązaną i źrebię z nią. Odwiążcie je i przyprowadźcie do mnie. A gdyby wam kto co mówił, powiedzcie: Pan ich potrzebuje, a zaraz je puści. Stało się to, żeby spełniło się słowo proroka: powiedzcie córze syjońskiej, oto król twój przychodzi do ciebie, łagodny,